Tak, to już ósmy memoriał Janusza Kuliga i Mariana Bublewicza w Wieliczce. Staramy się być co roku na tym naszym memoriale. Jesteśmy domową wielicką załogą, także zapraszamy wszystkich na memoriał, na ten dzisiejszy prolog i Super O S niedzielny.
Ze strony waszej załogi jest jakaś akcja charytatywna. Możesz coś więcej na temat tej akcji powiedzieć?
Tak, odbyła się aukcja charytatywna na Allegro. Jest to przejazd na prawym fotelu pilota ze mną podczas niedzielnego Super O S-u. Wylicytował go mieszkaniec Wieliczki za dziewięćset piętnaście złotych. I podczas trwania memoriału tych dwóch dni będą zbierane też pieniążki dla, dla Marka Zaszewicza z Raciborska, który jest chory na nieuleczalną chorobę, którym jest ogólny zanik mięśni.
Yy, powiedz jeszcze o planach na ten sezon.
Plany na ten sezon, powoli dopinamy budżet. Myślę, że wystartujemy w rajdowym Pucharze Polski w R P P, czyli w tej naszej drugiej lidze. No zobaczymy jeszcze, w jakiej klasie się z, zgłosimy. No wszystko, wszystko czas pokaże.
Dzięki.
Dzięki.
No i charakterystyczna Honda Civic.
No.
Bracia Ślęczkowie jechali Leszkiem, powędrowali dalej.
Wrócił do nas bracia Ślęczkowie.
Nie, tak, dokładnie. Honda Civic V T I. Rafał Ślęczka i Grzegorz Ślęczka to właśnie tym pojazdem na fotelu pilota. Na... Jest Rafał Ślęczka razem z Grzegorzem Ślęczką. Bracia jadący Hondą Civic V T I. Rafał jest kierowcą, Grzegorz pilotuje swojego brata.
No tak, niestety zakończył się już ten nasz ósmy memoriał Janusza Kuliga i Mariana Bublewicza. Był to memoriał wyjątkowy, jechał z nami przez cały weekend Marek Zaszczudowicz, na którego była zbiórka charytatywna oraz która osoba wylicytowała w internecie przejazd na miejscu pilota w mojej rajdówce. No, wylicytowała za dziewięćset piętnaście, ale chłopcy z Wieliczki przekazali te pieniążki, czyli dwa tysiące dwieście aż urosło.
Także bardzo się cieszymy. No Marek też również się z nami bardzo, bardzo cieszy. Została przeprowadzona zbiórka charytatywna na rzecz naszego kuzyna Marka Zaszczudowicza, który jest chory na nieuleczalną niestety chorobę, jaką jest ogólny zanik mięśni. Zbieraliśmy przez ten weekend, wczoraj i dzisiaj, pieniąż, pieniąż, pieniążki do puszek, ale i nie tylko, bo w czwartek zakończyliśmy licytację przejazdu w naszej rajdówce na prawej stronie na fotelu pilota. Dlatego bardzo proszę tutaj na scenę dwóch mieszkańców Wieliczki, są też to bracia Wojtka i Krzyśka. Zapraszamy Was, chłopaki, tutaj na scenę. Oraz Janka Chmielewskiego. Była przeprowadzona licytacja. Jest z nami Wojtek, który wylicytował tą przejażdżkę za dziewięćset piętnaście złotych. Wielkie brawa. I tą przejażdżkę ofiarował swojemu bratu w prezencie e, temu Krzyśkowi. E, ale tutaj jeszcze jest jedna kwestia. dziewięćset piętnaście złotych jest to taka ogólna, e, która, e, którą nikt po prostu nie podbił tą licytację. E, ale najwyższa, najwyższy pułap tej licytacji to dwa tysiące złotych. E, I te pieniążki chłopcy przekazują. Te całe dwa tysiące złotych, które dali jako ten najwyższy pułap. Także wielkie brawa. Proszę Państwa, dwa dwieście, dwa dwieście. Cena idzie w górę. Ale też mamy bardzo miły gest tutaj ze strony Janka Chmielewskiego, który startował w dzisiejszym Super O S-ie w drugiej klasie, zajął drugie miejsce i oto ten puchar wędruje dla naszego Marka.
Tak właśnie. Mój puchar z, za dzisiejszy memoriał przekazuję z, dla Marka z wyrazami szacunku dla niego i z podziękowaniami, że był z nami i przez cały dzień nam kibicował.
Wielkie brawa dla Janka. Za chwilę jeszcze będziecie Państwo mogli wrzucić parę groszy do tych puszków, tych puszek, przejdą wolontariusze. Także bardzo serdecznie, bardzo serdecznie dziękujemy z naszej strony, ze strony organizatorów, ze strony pana burmistrza. Wielkie dzięki.
Z tym, że prosimy o banknoty, bo monety są ciężkie. To co, Ślęczka Motorsport do pracy z puszkami.
Tak jest.
Idźcie w trasę. Słuchajcie, a my cóż, zróbcie jeszcze sobie, jeżeli ktoś chce zdjęcie razem z kolegami.